I twerk it, twerk it, twerk it, left, right, twerk it, throw it in your face, boy, you looking nervous. I make it hot when I serve, hot when I serve. I make the split look perfect, split look perfect. You ain't swing, you ain't working, you ain't swing, you ain't working. I make it clap, you deserve it. Anything she can do, I can do better, better. I bet you, I can, nigga.
Zapraszam na naukę zaawansowanej choreografii online. Choreografia z twerkami do piosenki Natashy Mosley Anything. Sekwencja po sekwencji, krok po kroku przerabiamy technikę i całą choreografię.
Wait till we get home, boy, I'm gon' show.
Słowa, które mamy przy tej sekwencji: Anything she can do, I can do it too. Tańczymy do słów i mamy Anything she can do, I can do it too. Fala, fala. Zapisz się na mailu kobiecytaniec małpa gmail kropka com. Ucz się tańca razem ze mną. I z muzyką, ten fragmencik. Dobra, możesz popatrzeć pierwszy raz.
Anything she could do, I could do it too. Wait till anything she could do, I could do it too. Wait till we get home, boy, I'm gon' show you.